Krótka przerwa była nam potrzebna, by dokopać się do tych zapomnianych gier, tych kolejnych dwunastu nieszczęśliwców kochanych przez tak niewielu. Wszak czym byłby ten growy biznes bez pięknych przegranych? Wiecie przecież, mówię o tych, co to na randkę poszli, ładni, pachnący, z kwiatkiem w ręku i o i e, poszedłem zamiast poszłem, włączać zamiast włączać, a tej się pociąg spóźnił. Znacie to? Ja na szczęście nie. Drugi sezon Zaginionej Gratlantydy uważam za otwarty.